Złoto jest potężnym czynnikiem w walce narodów o egzystencję, dlatego to dentystyczne należy usuwać natychmiast po śmierci jego właściciela, czyli nieboszczykowi trzeba ukraść jego złote zęby. Taki pomysł przedstawia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Wiktor Scholz, doktorant Uniwersytetu Medycznego w przedwojennym Wrocławiu. Praca doktorska Scholza ma przerażający tytuł o możliwości ponownego wykorzystywania złota z jam ustnych zmarłych. W tym samym roku, w którym ta praca zostaje obroniona, Heinrich Himmler nakazuje wyrwanie złotych zębów ofiarom obozów koncentracyjnych. Czy ta historia, czy ten pomysł został wymyślony we Wrocławiu?
Partnerem projektu Hi History jest sklep militaria kropka p l.
Nazywam się Joanna Lamparska, piszę książki i robię programy o tajemnicach historii, a dzisiaj na kanale Hi History zabieram Was w wyjątkowe miejsce. Muzeum Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Miejsce, które można od czasu do czasu zwiedzać wyłącznie pod okiem fachowca. Mnóstwo bardzo ciekawych eksponatów, ale należy od razu powiedzieć, że nie ma tu tak zwanych nieetycznych eksponatów. Nie ma tu czaszek, nie ma tu fragmentów ciał, nie ma tu preparatów pozyskiwanych na przykład w obozach koncentracyjnych. Ale to muzeum wiąże się bardzo mocno z historią przedwojennego Wrocławia, w którym to, tak jak wspomniałam na początku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Wiktor Scholz broni swoją pracę, w której przekonuje, że zmarłym należy zabierać, należy kraść złoto i wykorzystywać je dla dobra narodu, dla dobra trzeciej Rzeszy. Ta praca zostaje wydrukowana w Strzelinie, a jej oryginał znajduje się dzisiaj na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Ale czy Scholz był pierwszy? Czy ten pomysł pozyskiwania złota, y, dentystycznego powstał właśnie tutaj? Zaraz będziemy o tym rozmawiać.
Moglibyśmy być jedynie prekursorami, ale jesteśmy zobowiązani do zaangażowania się w kwestię tego, aby w przyszłości problem złota z ust nieboszczyków mógł zostać ostatecznie rozwiązany. Nasze badania nie oznaczają końca, lecz początek.
Te ostatnie zdania pracy doktorskiej Wiktora Scholza brzmią naprawdę złowieszczo. Nad Breslau zaczynają nadciągać nazistowskie chmury, zresztą promotorem tej pracy jest niejaki profesor Hermann Euler, przedstawiciel niemieckiej biologii stomatologicznej. Profesor Euler uważa, że choroby uzębienia związane są z rasą, że jeżeli ktoś ma wyższe podniebienie, to z całą pewnością jest idiotą, że rasa lepsza przeżuwa w inny sposób niż rasa niższa. Profesor Euler jest połączeniem niewolnika i wielbiciela, a takich osób potrzebuje Trzecia Rzesza, a takich osób potrzebuje Hitler, tym bardziej, że Trzecia Rzesza zaczyna mieć poważne problemy ze złotem i należy go szukać wszędzie, także u nieboszczyków. Tak jak wspomniałam, Wiktor Scholz publikuje swoją pracę w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i w tym samym roku, dwudziestego trzeciego września, Heinrich Himmler każe zabierać złoto zmarłym w obozach koncentracyjnych. Ale czy ten pomysł rzeczywiście powstał w przedwojennym Wrocławiu? Okazuje się, że musimy tu wprowadzić jeszcze jedną osobę, to doktor Albert Werenthin, który już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku wpadł na absolutnie szatański pomysł. Ten berliński lekarz jest bardzo znanym protetykiem. Ten człowiek jest uznanym autorytetem, pisze podręczniki, jest szanowany w całym środowisku. I to on po raz pierwszy w branżowym miesięczniku dla stomatologów przedstawia następujący pomysł. Będziemy zabierać złoto nieboszczykom, dlatego że złoto, które zostaje pochowane z człowiekiem do ziemi, po prostu się marnuje. I to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok i ten jego pomysł jeszcze nie znajduje żadnego posłuchu u kolegów. Oni są oburzeni, ale posłuchajcie, jakie on ma pomysły. Werenthin jest niezwykle pragmatyczny.
Złoto się marnuje. Jeżeli chowamy kogoś w trumnie, być może pozostanie na cmentarzu trzydzieści albo i sześćdziesiąt lat. Jeżeli jego ciało zostanie potem przeniesione, to grabarze albo ktoś przypadkowy może ukraść te złote zęby osoby, która została pochowana. Jakież to marnotrawstwo. Najpierw złoto leży sześćdziesiąt lat w ziemi, potem ktoś je kradnie. Dlatego trzeba absolutnie tę sprawę rozwiązać.
Czy nie lepiej więc rozważyć możliwość przejmowania złota przez państwo, ewentualne wypłacanie odszkodowań rodzinie bądź zasugerowanie jej, by potraktowała oddanie koronki zmarłego jako darowiznę na rzecz wspólnego dobra?
Ten szurnięty doktor przedstawia bardzo proste wyliczenie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku pisze tak. Za jakieś dziesięć lat w Niemczech będzie około dziesięć tysięcy stomatologów i dwadzieścia tysięcy asystentek dentystycznych. Jeżeli oni wszyscy będą robili mostki, koronki, to wykorzystają do tego, i on to dokładnie wylicza, tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem kilogramów złota, co w przeliczeniu na marki daje około trzech milionów ośmiuset tysięcy marek. Jakież to jest marnotrawstwo, jeżeli to złoto zostanie po prostu pochowane. Kiedy uświadamiam sobie pragmatyzm tego doktora, oblewa mnie po prostu zimny pot. On mówi bardzo wyraźnie, jeżeli twój kochany zmarły zostaje pochowany, a ty nie pozwolisz wyrwać mu jego złotych koronek, jeśli jesteś żoną, córką, yy, ojcem, matką tej osoby, która została pochowana, to płać odsetki. Płać państwu pieniądze za to, że to złoto zostało po prostu pogrzebane na cmentarzu. Co to jest w ogóle za pomysł? Płać za to, że nie pozwoliłeś wyrwać zębów zmarłemu.
Jedno jest pewne, tylko żywi mają prawo do tak ważnych spraw jak złoto i żadna filozofia religijna ani moralna szkoła myślenia nie pozwala zmarłym przechowywać złota przez trzydzieści lub sześćdziesiąt lat, podczas których nie przynosi ono żadnych odsetek.
Werkentin w sposób jawny stawia dobro państwa ponad dobro, emocje, uczucia jednostki. Ale jest jeszcze za wcześnie, jest dopiero tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok, więc te jego pomysły nie trafiają na podatny grunt. Koledzy mówią, nie, to jest niegodne, zabieranie złota zmarłym, nie. Ale pan doktor patrzy w przyszłość, a przyszłość przynosi ponure chmury, przynosi ponurą rzeczywistość. I za chwilę wszystko się w Niemczech zmieni. A ta przyszłość przynosi złowrogie liczby. Nie minie kilkanaście lat, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku do N S D A P wstąpi tysiąc czterystu dentystów. Będzie to co dziesiąty lekarz tej specjalizacji. Dzisiejszy odcinek kręcimy w Muzeum Zakładu Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Wyjątkowa placówka, ale od razu mówię, bo wiele osób o to pyta, nie ma tu eksponatów zbrodniczych związanych z drugą wojną światową, z pozyskiwaniem ich z obozów koncentracyjnych. Jeśli chcecie ten temat zgłębić bardziej i lekarzy nazistowskich, i historii medycyny sądowej, zapraszam Was do mojej książki Lekarze od zabijania, ale uprzedzam, to jest bardzo, bardzo mocna lektura. Nie mija wiele czasu, a dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Heinrich Himmler nakazuje pozyskiwanie, jak to brzmi, co to za eufemizm, pozyskiwanie złota dentystycznego od osób zmarłych w obozach koncentracyjnych. Pojawia się tutaj tylko pewien problem, dlatego że to złoto ma być też pozyskiwane od ofiar akcji T cztery, czyli mordowania osób niepełnosprawnych fizycznie i psychicznie. I tutaj rodziny mogą zainteresować się, co się stało z ich zmarłym. Dlatego stomatolodzy są szkoleni, przechodzą specjalne kursy, a rodziny osób zamordowanych w akcji T cztery otrzymują specjalne, specjalny list, specjalną informację, że ciało ich ukochanego zmarłego zostało skremowane, w związku z czym nie ma im czego zwrócić. Może to być najwyżej urna z prochami, jeżeli bardzo, bardzo się uprą.
Złoto dentystyczne, czyli te koronki wyrywane ofiarom, najczęściej zagazowanym w komorach gazowych, razem z biżuterią, razem z zegarkami, razem z różnymi przedmiotami należącymi do zamordowanych, Niemcy wstępnie przetapiali i ten złoty urobek potrafił wynosić dziennie w samym tylko Auschwitz nawet powyżej trzydziestu kilogramów. Jakiś czas potem to złoto dentystyczne w Auschwitz jest przetapiane w specjalnej odlewni, w której pracuje czterdziestu więźniów. Podobno w najlepszych dniach mogą uzyskać nawet do dwunastu kilogramów złota dziennie z tych koron dentystycznych. Taka koronka waży od dwóch do pięciu gramów. Jeden ząb dwa do pięciu gramów, dwanaście kilogramów dziennie. I to złoto, i to jest naprawdę niesamowite, Niemcy bardzo często również przesyłają do gabinetów dentystycznych przeznaczonych dla S S, czyli wyrywają zmarłym zęby. To złoto przetapiają, wysyłają swoim dentystom, a oni robią z tego złota koronki dentystyczne i mosty dla S S-manów. Powiem to jeszcze raz, słyszycie to? Niemiecki oficer S S ma w ustach koronkę albo mostek zrobiony ze złota, wyrwanego z ust zamordowanych przez nich, tak pogardzanych pod ludzi.
dwieście kilogramów złota i platyny odnaleziono w kryjówce w górach Tyrolu. Pewien Austriak wpadł podczas standardowej procedury sprawdzania dokumentów. Podczas rewizji w jego mieszkaniu policjanci odnaleźli złotą biżuterię i kamienie szlachetne. Austriak przyznał, że zabrał te rzeczy z kryjówki w górach, odkrytej przezeń przypadkowo w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku koło Arlbergu. We wskazanym miejscu policja francuska znalazła dwieście kilogramów złota i platyny, kilkanaście tysięcy złotych obrączek z wyrytymi na nich napisami w języku hebrajskim. Na niektórych pierścionkach widoczne są wyraźnie brunatne plamy, co pozwala przypuszczać, że palce, z których te pierścionki ściągano, były odcięte. Inne skrzynie zawierają złote zęby, na których widoczne są ślady wyrywania ich siłą z ust. Wszystko wskazuje na to, że biżuteria i złote zęby pochodzą z obozów koncentracyjnych.
Trzecia Rzesza potrzebuje złota, więc Himmler domaga się dostaw co miesiąc. Ale tu jest jeszcze jeden problem, bo tam, gdzie jest złoto, zaczyna się też kombinowanie, więc esesmani zaczynają zabierać dla siebie. Hitler Hitlerem, Trzecia Rzesza Trzecią Rzeszą, ale złoto, złoto ma wartość i nie zawsze jest rejestrowane. Zanim lekarz dentysta dotrze do tych zamordowanych więźniów, którym należy zabrać ich złota, na drodze czekają już inne drapieżniki, nie tylko oficerowie S S, nie tylko żołnierze S S, ale również funkcyjni obozowi kapo, którzy dokładnie wiedzą, gdzie tego złota szukać. Zresztą przy przyjęciu do obozu zaznacza się krzyż u tych więźniów, którzy te złote koronki mają. Również to przyjęcie do obozu, tak jest w wypadku Gross-Rosen, jest niezwykle upokarzające.
Każdy nowy więzień zapisany był w specjalnej kartotece, która odnotowywała liczbę złotych koron, jakie ośmielił się bezczelnie ukryć w jamie ustnej. Gdy umierał, dentysta obowiązany był wyłamać, czynił to przy pomocy zwyczajnych obcęgów, części szczęk górnych i dolnych wraz ze złotem do nich przymocowanym. Dzięki kartotece esesmani wiedzieli, co każdy więzień jest im winien.
Trzeba otworzyć usta, pokazać, co się ma w środku. Dokładnie wszystko zostaje odznaczone, a więźniowie muszą również kucać nago, żeby sprawdzić, czy gdzieś nie ukryli jeszcze dodatkowych złotych, wartościowych przedmiotów albo kamieni szlachetnych. To właśnie z Gross-Rosen znamy te przerażające sceny o tym, jak niektórzy esesmani po prostu polują na więźniów ze złotymi zębami. Nie wystarczy, że umrzesz. Musisz umrzeć szybciej albo musisz te zęby oddać natychmiast. I jest taki potwór w Gross-Rosen. Ja pisałam o nim w Lekarzach od zabijania, nazywa się Karl Galasz. Taki mały, suchy facet, który ciągnie ze sobą maluteńką orkiestrę y, złożoną z więźniów. Oni mu przygrywają, on idzie w konkretne miejsce, do konkretnego baraku, tam znajduje upatrzonego więźnia, który ma złote koronki i tak długo go katuje, aż tamten umiera i on może to złoto pozyskać. To złoto rzekomo wysyła potem do znajomego Dentysty do Warszawy, którego nazwisko znamy. Nazywał się Kurowski. Inny esesman z Gross-Rosen natomiast ma brata dentystę, więc to już w ogóle wszystko idzie bardzo szybko. Ten dentysta ma gabinet we Wrocławiu przy obecnej, dzisiaj to ulica Chrobrego. Każdy lekarz dentysta musi być narodowym socjalistą. Takie były wtedy zasady.
Byłem świadkiem, jak pracownik krematorium z esesmanem Krinkem, szefem krematorium, otwierali zmarłym usta i wyrywali złote zęby. Często byli to więźniowie, którzy trafili tylko dlatego do krematorium, bo któryś z funkcyjnych zauważył wartościowe wyposażenie w ustach. Ta kruszyna złota była ważniejsza niż życie ludzkie.
W niemieckich nazistowskich obozach koncentracyjnych pracowało mniej więcej stu dentystów. Zaledwie sześciu z nich poniosło karę po wojnie, zaledwie sześciu z nich. A złoto, które zabierali, a złoto, które wyrywali, i to musimy pamiętać, ono miało imię i nazwisko. Kiedy czytam wspomnienia chociażby z Gross-Rosen, to jeden z więźniów przypomina sobie, jak Karl Galasz, czyli ten bandyta szukający ludzi ze złotymi zębami, wyrwał ząb jego koledze. Ten kolega miał na nazwisko Moskalewicz.
Profesor Hermann Euler, promotor pracy doktorskiej Wiktora Scholza o wykorzystywaniu koron dentystycznych, która dała podstawy do bestialskich praktyk w obozach koncentracyjnych, po wojnie wykładał w Kolonii na Uniwersytecie Medycznym. Niemieckie Towarzystwo Stomatologii, Jamy Ustnej i Chirurgii Szczękowej wybrało go na swojego honorowego prezesa i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku rozpoczęło wybijanie medalu noszącego jego nazwisko. Do dwa tysiące szóstego roku był przyznawany szczególnie zasłużonym w dziedzinie medycyny stomatologicznej.